Parę refleksji po seminarium z okazji jubileuszu siedemdziesięciolecia Biblioteki Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie o tym, jak zmienia się zawód bibliotekarski od tego, co było wspomniane, że w dziewiętnastym wieku było, były to inne zadania, a teraz są inne, ale moim wrażeniem jest to, że te zadania się kumulują poniekąd. Zależy oczywiście to od działu, w którym pracujemy, ale część działań nadal obowiązuje tych, które były w dziewiętnastym, dwudziestym i te, które doszły w dwudziestym pierwszym wieku. I wygląda na to, że oprócz tego, że jesteśmy stewardami albo komandosami informacji, chyba możemy być kapłanami informacji, bo wiele osób do nas przychodzi i nie wie, skąd się coś bierze i wydawać się dla nich to może zupełną magią. Także ta specjalizacja bibliotekarska, ta specjalizacja zadań bibliotek, no faktycznie powoduje, że możemy używać różnych nazw, ale pytanie, czy nie powinniśmy zostać jednak przy nazwie bibliotekarskiej.